W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że Bóg chce ciebie zbawić, mu zależy na tym. Dzisiaj chcę powiedzieć, że Bóg chce ciebie uzdrowić. Skąd wiemy w ogóle o tym, czego chce Bóg, a czego nie chce Bóg? Wiemy o tym z Pisma Świętego i na przykład u, w Ewangelii Mateusza, ósmym rozdziale, drugi werset. I oto trędowaty przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go i mówiąc: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Trędowaty pyta Pana Jezusa, czy chcesz mnie oczyścić, czyli uzdrowić. I Jezus bez wahania mówi: chcę, bądź oczyszczony. Ja wierzę, że w Bogu zawsze są dobre chęci, by pomóc ludziom, których stworzył. Bóg nie jest taki, który stworzył nas, a później powiedział: żyjcie sobie, radźcie sobie jak chcecie. On mówi: chcę. Ktoś powie, ale to może było akurat wolą Bożą w przypadku tego trędowatego. Ale jeśli my poczytamy wszystkie historie uzdrowień, nigdy Bóg, Pan Jezus nigdy nie powiedział komukolwiek: poczekaj, może kiedyś, innym razem. Zawsze wysyłał, żeby uzdrawiać. Był moment, kiedy powiedział trędowatym: idźcie, pokażcie kapłanom, i póki oni szli, to zostali uzdrowieni, czyli już ten proces uzdrowienia nastąpił, czyli też widzimy, że czasami Boże uzdrowienie działa w czasie, jest rozciągnięte w czasie, czasem jest natychmiast, ale zawsze w przypadku Jezusa, zawsze wszyscy byli uzdrowieni, którzy do Jezusa przychodzili z takim pragnieniem. Był moment jeszcze jeden, kiedy jest napisane, że i nie wszystkich uzdrowił z powodu ich niewiary. To był jeden raz opisany w jednym miejscu i dzisiaj my nie o tym mówimy. Nie mówimy o tym, że ktoś po prostu był tak oporny i tak nie chciał wierzyć, że nawet Boża władza i moc nie przełamała się przez tę niewiarę. I jeszcze jeden fragment Mateusza, dziewiąty rozdział, dwudziesty siódmy i ósmy. A gdy Jezus odchodził stamtąd, szli za nim dwaj ślepi, wołając i mówiąc: zmiłuj się nad nami, synu Dawida. A gdy wszedł do domu, przyszli do niego ci ślepi i rzekł im Jezus: czy wierzycie, że mogę to uczynić? Rzekli mu: tak jest, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niechaj się wam stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus przykazał im surowo, mówiąc: baczcie, aby nikt się o tym nie dowiedział.
Znów jakby powtarza się historia. Pytają, proszą o zmiłowanie. Tym razem Jezus pyta, czy wierzycie, że mogę to uczynić? Oni powiedzieli, że wierzę, że wierzą. I wtedy uzdrowił te oczy i powiedział nikomu nie mówić. Tutaj jest oczywiście bardzo dużo dodatkowych takich myśli na ten temat, dlaczego Jezus ich uzdrowił akurat i dlaczego ten dialog się odbył, dlaczego, dlaczego spytał akurat, czy wierzycie, że mogę to uczynić. Dlatego, że wówczas rab- rabinistyczna nauka oparta na Starym Testamencie mówiła, że ślepego może uzdrowić tylko Mesjasz, czyli ktoś, kto przyjdzie bezpośrednio, bezpośrednio od Boga, aby zbawić Izraela. Jezus, pytając o to, jakby wzbudził w nich wiarę albo usłyszał, że ich wiara w Jezusa jest wiarą więcej niż po prostu w Jezusa, tylko zobaczyli, że Jezus zobaczył, że w nich jest wiara w Jezusa jako tego Mesjasza, tego oczekiwanego Zbawcę Izraela. I w tym momencie, kiedy usłyszał o tej wierze, natychmiast dokonał cud, który według rabinów mógł być przypisany tylko i wyłącznie Mesjaszowi. I między innymi dlatego później w trzydziestym wersecie Jezus przykazał im surowo mówiąc: baczcie, aby nikt się o tym nie dowiedział. Dlaczego raptem taka, mm, taka prośba, albo raczej nakaz? To był początek służby Jezusa i Jezus musiał najpierw dokończyć jakby dzieło usługiwania, a wiedza o tym, że jest Mesjaszem, mogła spowodować, że okupacyjna rzymska władza aresztuje Jezusa i zabije na przykład, dlatego że wszyscy dotychczasowi Mesjasze w Izraelu powodowali tylko jedno. Były różne rewolucje, bunty, które się kończyły krwawą masakrą przywódcy, tak zwanego Mesjasza i później każdego, kto do niego dołączył. Jezusowi zależało dokończyć dzieła głoszenia Ewangelii, wszystko zrobić jak należy i później, kiedy jest, przyjdzie na to czas, oddać życie za ciebie i za mnie. Więc dlatego on mówił, nie mówcie, dlatego że właśnie ten cud, kiedy niewidomy zaczyna widzieć, powoduje, wzbudza wiarę w to, że ktoś jest Mesjaszem i na ten moment Jezusowi zależało na człowieku, że ktoś jest w potrzebie, on tę potrzebę chce rozwiązać, pomóc, zbawić, ale Jezusowi jeszcze nie zależało, żeby ta wiedza o Jego mesjaństwie dotarła do Rzymian.
Ale wciąż czytając chociażby z tych dwóch fragmentów widzimy, Pan Jezus nikogo nie odesłał. Ty masz, nikogo nie odesłał, kto był chory, z powrotem. Ty masz legalne prawo oczekiwać od Jezusa uzdrowienia. Jakby nawet nie żebrać o uzdrowienie, tylko oczekiwać. Modlić się, czekać, prosić i wierzyć, że On to może zrobić. Wierzyć, że od Niego to przyjdzie. Bo niektórym On od razu powie, chcę, bądź uzdrowiony, a niektórym, a niektórych spyta, czy wierzysz. U niektórych zechce wzbudzić wiarę, aby ktoś był uzdrowiony, a niektórym od razu daje, ponieważ widzi wiarę. Ktoś spyta, a jeśli mi brakuje wiary? Bardzo często ludzie boją się, że brakuje komuś wiary, by być uzdrowionym, tak jak tutaj. E, on pyta, czy wierzysz? A oni powiedzieli, tak, wierzymy. I ktoś się boi. Brakuje mi wiary. Ja wierzę, że tak naprawdę nie wierzę, że Bóg mnie może uzdrowić. Co mam robić? Jezus powiedział, jeśli twoja wiara będzie jak ziarnko gorczycy, powiedz do tej góry, aby przeniosła się z tego miejsca na tamto miejsce i tak się stanie. Czyli nawet najmniejsza kropelka wiary jest wystarczająca, żeby Bóg zaczął działać w twoim życiu. Ale skąd wziąć nawet tę małą, najmniejszą kropelkę wiary? Kolejna odpowiedź. O tym mówi list do Rzymian, dziesiąty rozdział, siedemnasty werset. Wiara wtedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Wiara przychodzi ze słuchania. Jeśli teraz słuchasz mnie, przychodzi wiara. Wiara rodzi się ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Tutaj ważne zwrócić uwagę, że musi być Słowo Chrystusowe. Czyli to nie jest po prostu słowo, że ogólnie czytam Biblię albo słucham Biblię, tylko słowo, które pochodzi od Chrystusa, czyli chodzi o naukę Jezusa Chrystusa. To, co On przyniósł i co wytłumaczył, jak On wyjaśnił. Jak On wyjaśnił, kim jest Bóg, jak On wyjaśnił, czym jest wiara, czyli apostolska nauka, listy apostolskie, to też Słowo Chrystusowe. Apostołowie w swoich listach donoszą nam prawdę o tym, jaki jest Bóg i jak należy się w Niego wierzyć, czyli Słowo Chrystusowe, które słyszysz, które słuchasz, będzie przynosiło Tobie uzdrowienie.
I a gdzie słuchać takie słowo Chrystusowe? Proste, chociażby posłuchaj moją playlistę, która jest na moim kanale Hiperłaska. Playlista nazywa się Wiara. I posłuchaj wszystko, wszystkie te rzeczy na temat wiary albo uzdrowienie. Po prostu słuchaj, słuchaj, słuchaj. Niech twój umysł napełni się wiarą, która jest wbrew wszystkiemu. Więc czy chce Jezus ciebie uzdrowić? Wierzę, że chce. Czy może Jezus ciebie uzdrowić? Oczywiście, że może. Czy masz wiarę, aby przyjąć uzdrowienie? Już masz, bo słuchasz i w tej sekundzie już masz. Jeśli nawet po skończeniu tego twoja wiara zniknie, później jeszcze raz posłuchaj to, co mówię, później posłuchaj czegoś innego, daj szansę swojemu sercu napełnić się duchem wiary i w momencie, kiedy dasz tę szansę, będziesz uzdrawiany, nawet jeśli nie natychmiast, po jakimś czasie zobaczysz, twoja choroba znika, zniknęła i jesteś zdrowy. Bóg ciebie kocha, Bóg jest po twojej stronie. Bardzo proszę, posłuchaj poprzedni odcinek o tym, jak być zbawionym i żyj wiecznie w imieniu Jezusa Chrystusa. I teraz ja się pomodlę o każdego, kto jest chory. Duchu Święty, ja proszę, dotknij tę osobę, która teraz słucha to słowo. Napełnij tę osobę swoim duchem. W imieniu Jezusa ja związuję tę chorobę. Ja przeklinam korzeń tej choroby i rozkazuję, żeby teraz ta choroba zniknęła w imieniu Jezusa Chrystusa. Proszę Cię, Duchu Święty, uzdrawiaj. A ta choroba niech się wynosi z tego ciała i przenosi się jak najdalej. Precz w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Twój ogień wyleje się teraz w to ciało. Niech Twój duch wyleje się natychmiast w to ciało. Niech każdy, kto słyszy i wierzy, a nawet jeśli ktoś nie wierzy, niech doświadcza Twojej mocy w imieniu Jezusa. Halleluja. Ja teraz odczuwam, jak ogień przeszywa niektórych z was.
Jak mu nie wierzyć,
Czujesz palenie. Ja wiem, teraz czyjaś głowa jest uzdrowiana.
jak mu nie ufać, w życiu nie zawiódł nigdy mnie.
Ja to widzę. Problemy z głową, nerwami albo guz, wszystko, co się dzieje w głowie, różne rzeczy są uzdrawiane teraz.
Na rękach nosi, szanował każdy mój krok.
Wywyższamy Cię, Jezu.
Przecierał mi szlak i karczował lasy, bym widział
Wywyższamy Cię. Tobie chwała. Tobie chwała, drogi Jezu. Ja proszę, dotykaj każdą osobę, która teraz słucha
Jak mu nie wierzyć, jak mu nie
Przenikaj każdą osobę
W bólu i smutku
w imieniu Jezusa. Alleluja. Bere basei kondololo breszyszejera.
Pocieszał z krzyża, ukradkiem liczył łzy,
Kej la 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 rasekindololo brashia.
uwalniał od zła i wyprawiał ucztę, gdy chciałem
Halleluja. Chwała Ci, Jezu. Chwała Tobie. Wywyższamy Ciebie.
Ojcze, wierzę Ci, Chryste, ufam Tobie.
Powiedz, chwała Ci, Jezu. Wywyższam Cię, Jezu. Powiedz to Jezusowi. Kej blanda la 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 seki tajra.
Duchu Święty, przymnażaj wiary, by nie ustała.
Teraz nie umiem tego wytłumaczyć, ale e, coś działo się z twoją głową, że miałeś jakby w mózg coś weszło po środku głowy i teraz Bóg uzdrawia tę sytuację, to co się stało, tak jak było, e, weszła jakaś e,
Jak mu nie wierzyć, jak mu nie ufać, skoro z miłości zbawił mnie. Zostawił ziarno i mocno podlał je krwią.
żelazo, jak, jakieś uderzenie i długotrwała, długotrwała trauma się stała i Bóg ciebie uzdrawia z tego.
Nasienie na siew, niech zapada w duszę i daje plon.
W imieniu Jezusa. Bejke Sakaja.
Ojcze, wierzę Ci, Chryste, ufam Tobie.
Wywyższamy Ciebie, Królu. Niech Twoje imię będzie uwielbione.
Duchu Święty, przymnażaj wiary, by nie ustała.
Niech Twoje imię będzie wywyższone. Halleluja. Dużo rzeczy. Ja odczuwam moc, która teraz wyla, wylała się tak.
Ojcze, wierzę Ci, Chryste, ufam Tobie.
Moc przyszła i nagle, ja czuję, stąpiła na mnie obecność Ducha Świętego i Duch Święty teraz dotyka was, przenika was.
Duchu Święty, przymnażaj wiary, by nie ustała.
Halleluja. Wywyższamy Cię, Jezu. Ja wiem, od czasu do czasu podczas nagrań takie rzeczy się dzieje, dzieją i ja tak się modląc, później ludzie przysyłają do mnie listy ze świadectwami uzdrowień. Znam e, to uczucie, wiem, jak to odbywa się. I teraz właśnie to się odbywa. Bóg wyciąga do ciebie swoją dłoń, swoją rękę i ciebie uzdrawia. Przyjmij, przyjmij uzdrowienie teraz. W imieniu Jezusa.
Wierny, wierny
W imieniu Jezusa Chrystusa.
łaskawy jest nasz Pan, godzien wszelkiej chwały.
Amen. Niech Cię Bóg błogosławi.
Niech wszystko, co żyje, Ciebie chwali. Wszystko, co żyje. Nikt i nic nie może równać się z Tobą.
Wielki, potężny i wierny, łaskawy i dobry, cierpliwy. O, o, o. Święty, święty jest nasz Pan. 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 I godzien wszelkiej chwały. Wszystko, co żyje, niech Ciebie chwali, bo tylko Tobie cała cześć, cała moc i całe uwielbienie Tobie się należą. Przez Ciebie i dla Ciebie zostaliśmy stworzeni, dla Twojej chwały, dla Twoich celów, dla Twojej wiecznej miłości. Przyjmij całą chwałę i uwielbienie z naszych serc, z naszego życia.